I will follow you, follow you down.
Kochani, jesteśmy w środku w lesie, bo przyjechaliśmy nad jeziorko, nad drugą część jeziorka i zobaczcie, co tutaj jest. Jakie po prostu cuda. No ja nie wytrzymam. Właśnie w Irlandii zawsze można coś fajnego takiego spotkać w lesie, a tam było napisane, że jest ścieżka bajkowa. O właśnie, ścieżka bajkowa. Tu zobaczcie. Idziemy dalej, może znowu coś spotkamy fajnego, ale jest przyjemnie. Fajnie się spaceruje po lesie. Bajkowa ścieżka. Ta, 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 ta. I jeszcze, kochani, tutaj znowu idzie.
Dragonfly, o.
O, zobaczcie, jaki fajny domek. Jakie fajne są te rzeczy, co?
Nie da ci, nie do podoba. Zobacz tu.
Jakie świetne. O matko, zobaczcie tu. To jeszcze jest drabinka i się na górę wchodzi. A tutaj taki domek straszny. Ale świetne te rzeczy. Fajnie, że akurat udało mi się zakamerować dla was. Tutaj też coś widzę. Ale tu fajne jest miejsce dla dzieci. Zobaczcie. A tu drzwi. Tutaj domki. Drzwi, wchodzimy do środka. Co? O, a Marcin znowu mi pokazuje. Tutaj znowu jest napisane napisy. Tak, tam. Nie, ja muszę podlecieć tam, kochani, bo ja nie wytrzymam. Ja lubię takie fajne rzeczy. Normalnie czuję się jak w jakiejś bajce. Zobaczcie tu. O Jezu, jakie piękne. Jezus, dla dzieci to po prostu coś wspaniałego. O Jezu, jeszcze tam. Jezu, kochani. Nie wyjdę stąd, zaraz mi Marcin opierdzieli, ale piękna dziewczynka na ślimaku. Jezus. Zobaczcie, muchomorki. Jakie piękne. Nawet nie wiedziałam, że takie rzeczy w Irlandii robią, w lasach, bo tutaj tak było napisane. Opowiadają pewnie rodzice, jak przychodzą z dziećmi, to opowiadają im jakieś różne bajki, nie? Że tutaj jest ścieżka taka bajkowa i w ogóle idziemy teraz tu, zobaczymy, kochani. Jest jak ładnie. O, zobaczcie, znowu, ja pierdzielę, czuję się normalnie jak w bajce. A tutaj, kochani, co się dzieje? Idziemy. Jest jakiś szałas.
Jezus. Pięknie. Tablica dla dzieci. Jezus. Ja to po prostu jestem w szoku, co tutaj się dzieje. Fajnie pomalowane, takie dla dzieci, powiem wam coś fajnego. O, a tutaj grzybki porobione, muchomorki i stolik. A tutaj zobaczcie, Kubuś Puchatek w takim szałasie siedzi. Zobaczcie, tam jest tak fajnie przejście, widzicie, tam daleko. I tak jak właśnie mówiłam, tam jest koniec, ścieżka bajkowa. No i znowu tutaj mamy. O, jak pięknie. Naprawdę, dla dzieci wspaniała sprawa w lesie, żeby odkrywały takie miejsca. Pięknie, naprawdę pięknie. Chyba już pewnie będzie koniec tego, tej całej ścieżki bajkowej. Tak mi się wydaje, że już będzie koniec. To? Tu coś jest tak jakby zniszczone, nie wiem. Kolejne drzwi do wejścia. Oj, tutaj się porozczepiały. O, a tutaj jest kolejny domek. Ale jest przyjemnie, powiem wam. Ani grama wiatru nie ma. Cały czas się idzie tą alejką. Taka długa alejka. Idziemy, idziemy, już przy końcu. Znowu. Ale świetny! <laughs> Wychodzimy z bajkowej ścieżki, kocha, kochani. Tutaj się zajmujemy przesadzaniem naszych kwiatków pięknych. Tu mam pomocnika oczywiście. No i działamy, działamy. Do... Pozdrawiam. I zobaczcie, robota zrobiona. Tutaj mi pięknie będą sobie rosły. Z tego właśnie rozszczepiliśmy dwa i zobaczcie, jak fajnie wyszły. Myśleliśmy, że się nie da, ale się udało i jest pięknie. Witam się z Wami, kochani, serdecznie w kolejnym dniu. Yy, powiem Wam tak. Zabrałam Was na tą wycieczkę taką yy, w przebitkach, jak widzieliście, do, te, do lasu, ponieważ ogólnie w poprzednim vlogu było tak, że pojechaliśmy nad jezioro pierwszy raz na wycieczkę rowerową. I powiem Wam, zrobiliśmy dwadzieścia kilometrów, dwadzieścia cztery kilometry w jedną stronę i w dwie strony, no to wiecie, jak to jest, czterdzieści osiem kilometrów. Po prostu myślałam, że mi tyłek odpadnie.
I bo mieliśmy właśnie długi weekend i sobie tak pomyśleliśmy, że dobra, w jeden dzień na rowerach, a w drugi dzień chcieliśmy sobie właśnie też pochodzić i yy, mówimy, pojedziemy jeszcze raz tam w to samo miejsce, ponieważ tam na mapce były pokazane dwa te jeziora, a byliśmy na rowerach tylko nad jednym. No i pojechaliśmy właśnie, tak jak Wam zrobiłam przebitki na e, drugi dzień, ale pojechaliśmy autem. No bo gdzie, kochani, jak tyłki chciały nam odpaść. <laughs> I powiem Wam, że y, pojechaliśmy autem, ale już nie było takiej pięknej pogody, ponieważ było pochmurno. No i zrobiłam Wam przebiteczki i jak tam poszliśmy na to drugie jezioro, bo tam było takie przejście, to właśnie tam były takie oznaczenia i była taka wioska czy y, alejka bajkowa. Ja mówię, co to takie coś jest? Ja mówię, pierwszy raz taką rzecz widzę. I to bardziej jest właśnie tak dla dzieci. I jak szliśmy tą alejką, dajcie znać, ja to się czułam jak w jakiejś krainie, nie wiem, w jakiejś bajce naprawdę, bo to się idzie i to jest taki klimat i tak idziecie sobie, odprężacie w tym lesie, a tutaj coś jest, a tutaj coś jest i tak się odnajduje, odnajduje. Bardzo miło spędziliśmy czas i bardzo fajna była ta wycieczka i to miejsce w tym lesie, bardzo mi się to podobało. No i później przyjechaliśmy, no i co, zabraliśmy się do przesadzania kwiatków, bo mówię, muszę mieć już ten temat zamknięty, bo kupiłam doniczki, kwiatki, no i tak ten kwietnik mój, który jest w living roomie, sobie tak dokupuję i upiększam, jak to się mówi. Tutaj widzicie w tle bez, jak on mi pięknie pachnie, to ja nie mogę. Uwielbiam, to jest chyba najpiękniejszy zapach kwiatów, takich, jaki może być, bo najbardziej mi się podoba zapach bzu, jest po prostu cudowny. Uwielbiam, uwielbiam. Mm, piękny. Dajcie znać, czy jesteście też team bez, bo ja bardzo lubię. Popijam sobie tutaj już resztkę kawusi i dziewczyny, zaraz się biorę właśnie za obiad. A wiecie, co wymyśliłam? Już mam takie, nie wiem, co już mam robić na obiady, więc postanowiłam, że zrobię leczo, bo leczo zawsze dużo tego wyjdzie, jest takie, że się nie nudzi, a to jest taka fajna potrawa. <clears throat> Ja bardzo lubię leczo. No i co? I zaraz będę właśnie robić, zaraz Wam pokażę, jakie mam składniki do tego lecza. Dzisiaj u nas pogoda taka nie za ciekawa, tak Wam powiem. Jest czternaście stopni bezwietrznie, ale nie ma słonka. No ale cóż zrobić, tak to jest. Mam nadzieję, że lato wylata, taka gorąca wiosna, bo w Irlandii to raczej lata nie ma. Taka gorąca wiosna jeszcze zawita do nas. No i co? I biorę się zaraz za pracę. Dajcie znać, co myślicie o tych kwiatach jeszcze, które przesadziłam, bo powiem Wam, jeden rodzaj tamtego to są takie sukulenty, a wiecie, sukulenty to nie trzeba podlewać często.
I takie mają ząbki, wyglądają jak jakiś jak ogon taki smoczy. No, wyszukiwać takie inne kwiatki doniczkowe. Ja w ogóle bardzo lubię kwiaty doniczkowe. Na wszystkich się nie znam, ale uwielbiam mieć kwiaty i kwiaty dobrze właśnie rosną w moich rękach, jak to się mówi. Może tutaj Wam zaraz zrobię przebiteczkę na parapecie w kuchni, jak się prezentują kwiatki, które właśnie wczoraj przesadziliśmy, dwie sztuki, bo jeden nie przesadzam, bo akurat ma w miarę doniczkę, tylko włożyłam mu po prostu, włożyłam go w, po prostu w jeszcze jedną doniczkę, bo jest bardzo ładna. Więc ja robię Wam przebitkę i zaraz robicie ze mną obiad. Dajcie znać, co tam u Was ciekawego i co tam robicie Wy pysznego na obiadek. Zainspirujcie mnie czymś, bo mi się już kończą pomysły obiadowe. Więc to na tyle. Zaraz przy, yy, pokazuję Wam na przebitkach kwiatki. No i kochane moje, tutaj w, na parapecie w kuchni mam tak, jeden się prezentuje tak, ja go też odratowałam, bo on miał tak poniszczone te listki, strasznie, jeszcze tutaj, o widzicie, jest zniszczony. Co to są w ogóle za kwiatki, bo zobaczcie, jakie mają przepiękne listki, takie czerwoniutkie. Mam nadzieję, że on mi tutaj będzie pięknie rósł i po prostu odżyje. I to jest w takiej doniczce, bardzo ładna jest ta doniczka, powiem Wam. Bardzo mi się podoba. Kolejny to jest w ogóle, nie wiem dokładnie też jak on się nazywa, ale oczywiście mama i teściowa służą pomocą, więc się dowiem na pewno. Ja go kojarzę ode mnie z domu rodzinnego i jeszcze kojarzę ten kwiat od mojej teściowej. On ma takie przepiękne białe albo takie blady róż kwiatki i on ma tak intensywny, przecudny zapach. Dajcie znać, dziewczyny, jakbyście wiedziały, jak te kwiatki się nazywają. Zaczynając od tego, później tutaj właśnie ten i jeszcze mam tutaj taki jeden. Ten to już jest ze mną tyle czasu, o tutaj trochę ziemia wystawała, ten jest ze mną tyle czasu i on w ogóle jest, dziewczyny, ja go dostałam od mojej znajomej i on był chyba przez ileś miesięcy, łodyżka była właśnie w kieliszku z wodą, a później dopiero po jakimś czasie go przesadziłam, no i wczoraj jeszcze raz go przesadziliśmy. Tak, ten też jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba, więc tak to jest na razie z kwiatkami, a ja robię przebitkę zaraz, co będzie na, jakie produkty będą na obiadek. Dziewczyny, i tak jak Wam mówiłam, dajcie znać, czy znacie się na tych kwiatach, które Wam pokazywałam. I jeszcze tutaj mam, zaraz Wam pokażę. Tego Wam pokazywałam w poprzedniej właśnie, w poprzednich chyba filmikach, także zakupiłam w Ikei, ale on jest taki piękny, zobaczcie, jak on mi tutaj pięknie rośnie. To jest po prostu jego miejsce, tak, bardzo ładnie. Też będę go chciała rozszczepić i zrobić parę rozsad właśnie, bo bardzo ładnie rośnie i jest taki, wiecie, no będę chciała go rozsadzić, żebym miała więcej takich kwiatków, bo jest przepiękny. Ja postanowiłam, że będzie leczo Bardzo takie warzywno-kolorowe. No i zaczynajmy. No jak to leczo, nie? Wiecie, o co chodzi, dziewczyny. I zaczynajmy. Moja ulubiona kapustka pak choi. Zobaczcie, to jest taka bardzo delikatna kapustka. Ja ją po prostu uwielbiam. Jest tak fajna, delikatna do takich fajnych potraw, czy do wa- warzywnych, czy na przykład mieszanki warzywne dziewczyny z na przykład z mięskiem z indyka lub z kurczaka, kto co lubi, takie a la azjatycki styl. I zobaczcie, ile mam tutaj, dwa opakowania kupiłam, czyli jest tutaj sześć sztuk tej pak choi. Ja to kupiłam w Lidlu. Dwie cukinie takie większe. Później zamiast chyba cebuli dodam por. Dodam por, bo akurat miałam w lodówce. Tu mam, będę robiła z taką kiełbaską, kupiłam ją w polskim sklepie, tylko że ja ją pokroję w kosteczkę i podsmażę. O, y, dziewczyny, nie wiem, czy dodajecie, ale ja dodaję soczewicę czerwoną, bo ja bardzo lubię. I tutaj mam już opakowanko otwarte, ale sobie zważę tam ileś gram i będzie soczewica y, czerwona. Później mamy tutaj ciecierzyca, tak? Chyba ciecierzyca, e, przepraszam, ciecierzyca, jak dobrze mówię. Lubię tą w zalewie, ona jest z Lidla, zawsze jak jest ten tydzień, ja nie wiem, czy to jest hiszpański, czy meksykański, nie mam pojęcia, ale zawsze kupuję słoiki, bo są fajne. Następne są pieczarki, też będą krojone w kostkę, czy w paseczki będę podsmażała, żeby miało wszystko fajny smak. Opakowanie baby takich małych właśnie marchewki, bo bardzo lubię. I tutaj dwa opakowania dziewczyny będą już pokrojonej papryczki, bo ja bardzo lubię. One mają po pięćset gram i powiem Wam, że bardzo fajnie się to opłaca kupować, bo nie musicie kroić w paseczki, wiecie. My ogólnie kupujemy paprykę taką właśnie w całości żywą, jak ja to mówię. Kupujemy właśnie do, do śniadań, tak żeby po prostu sobie robić takie przekąski. To tyle chyba na razie, chyba że jeszcze coś znajdę, to jeszcze będzie. Ale na razie to jest tyle produktów i zaczynam robić leczo. Smacznego i dajcie znać, co tam u Was dzisiaj rządzi na talerzach. Kochane moje, właśnie w międzyczasie, gdy robię obiad, zadzwoniła do mnie mama i tak zawsze z nią sobie rozmawiam, rozmawiam z godzinkę na Messengerze i powiem Wam, że zawsze się tak przenoszę wirtualnie do Polski, co tam się dzieje i wiecie, tak jestem z mamą po prostu wirtualnie i robię Wam przebiteczkę, co ja tutaj w międzyczasie, jak z mamą rozmawiałam, co ja tutaj już zrobiłam. Dziewczyny, tutaj się smaży na y, właśnie suchej patelni y, kiełbaska. Zobaczcie, jak się wy, wy, wytapia ten tłuszcz. Tu w międzyczasie pokroiłam pak choi, oczywiście tutaj mam na talerzykach i na miseczce. Tutaj mam pokrojone już pieczareczki, będą y, też podsmażane.
Tutaj są y, właśnie całe opakowanie marchewek. I tutaj na wadze, dziewczyny, odważyłam sobie właśnie tą soczewicę czerwoną. Ja bardzo uwielbiam, polecam Wam serdecznie, bo jest jeszcze chyba biała, ale czerwona jest przepyszna. Odważyłam sobie, będę zaraz gotować. No i tutaj jeszcze jest pokrojona cukinia. Już Wam nie będę robiła przebitek, tylko jak wrzucę wszystko do garka, więc, yy, bo tak to będzie za długo to trwało wszystko. Powiem Wam tak, zobaczcie, ten gar pięciolitrowy znowu cały pełny. No i jak ja mam w ogóle tutaj z tym funkcjonować? Chyba będę musiała sobie kupić duży, duży gar na takie potrawy, ponieważ wiecie co, jak mi jeszcze zostaje w takim garze, to ja ogólnie sobie wkładam do zamrażalnika. A wiecie co tu jeszcze brakuje? Oczywiście, no pak choi. Jeszcze miałam ciecierzycę dodać. Ja nie wiem, czy to się w ogóle zmieści. Ja pierdzielę, ale smacznie wygląda, ale nie wiem, jak to zrobię. Chociaż ta pak choi, ona jest taka delikatna, że właśnie zawsze dziewczyny wrzucamy ją na sam koniec do każdej potrawy, bo to jest bardzo delikatna kapustka. No więc miejmy nadzieję, że się zmieści, bo nie widzę tego inaczej. No i przebiteczka na pak choi. Zobaczcie, po prostu aż wystaje yy, na, w czubek garka, jak ja to mówię. No ale miejmy nadzieję, że wszystko się fajnie zmieści, ugotuje. Powiem Wam tak, zaskoczyła mnie pogoda. Wyszłam sobie właśnie teraz na ogródek i pokazuje mi dwadzieścia stopni. No ja jestem w szoku. Nie ma wiatru, ale jest jakoś tak minimalnie jakby chmury, nie wiem, coś się ciężko prze-, przebija to słonko, chociaż mnie bardzo razi, chociaż nie widzę tego słonka. No ale tak się prezentuje. Tutaj fajny krzaczek u sąsiadów, drzewko. A ja już skończyłam robić obiad. Kochani, ja już na koniec tego vloga przychodzę do Was, żeby się pożegnać. Jeszcze Wam zrobię przebiteczkę, co ja robię w kuchni. No i co? U nas piękna pogoda. Mam nadzieję, że taki króciutki vlożek Wam przypadł do gustu, że skorzystacie z mojego przepisu, zrobicie leczo. Polecam Wam serdecznie, po prostu pyszne. I takie może wycieczki niedługo w terenie, jak w lesie teraz i nad jeziorem może się pojawią. No zobaczymy, wszystko zależy od pogody. Dajcie znać, co u Was słychać, jakie macie w ogóle, może już macie plany jakieś na wakacje. Z chęcią posłucham Waszych po prostu wypowiedzi w komentarzach. No i co? I robię przebiteczkę. I na zakończenie filmu jeszcze przychodzę do Was tak na raz, dwa, trzy z cytrynkami. A co będzie robione? Oczywiście Wy już wiecie, o co chodzi. Bo będę wyciskała sok z cytrynek i będę tutaj sobie wlewała w te pojemniki, bo tak jak Wam mówiłam, jest to świetna alternatywa na zastąpienie i na y, po prostu na wyciskanie codziennie soku z cytryny. No i macie zaoszczędzony czas i przede wszystkim wygodę. Więc dziękuję za to, że jesteście i zapraszam do następnego filmu. Pa!